Dzisiaj ciekawy dzień. Skasowaliśmy 32 samochody policyjne. Kia ceed pierwszej i drugiej generacji. Fiata Bravo, Fiat Doblo, Fiat Ducato, Skoda Felicję, Skoda Octavia. Wszystko zaraz będzie dostępne na części. Będzie w naszym magazynie części na www.panta.gda.pl. Po zdemontowaniu zgnieciemy je w zgniatarce. Więc jak ktoś ma ochotę, to zapraszamy. Trochę w ciężkim, wyeksploatowanym stanie, ale sporo rzeczy z nich będzie się nadawało do ponownego użycia. Więc kolejny, następny udany dzień. Pozdrowienia.